Cześć! Dzisiaj będziemy gadać o męskiej sile wewnętrznej, o tym, jak być zajebiście pewnym siebie i jak sprawnie wyrażać swoje potrzeby, żeby rządzić na tym świecie. Będzie to prawdziwa dawka wiedzy, która pomoże wam stać się niezniszczalnymi potworami pewności siebie. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, to lepiej to zróbcie już teraz, a także kliknijcie w dzwoneczek, bo inaczej przegapicie nasze następne filmy. Wspierajcie nas w tej misji i niech moc będzie z wami. Do dzieła! Pewność siebie to jak supermoc. Z nią możemy zdobyć świat. Bez niej jesteśmy jak bohaterowie bez mocy, którzy tylko marzą o tym, by być silni. Pewność siebie wpływa na nasze decyzje, związki i sposób, w jaki podchodzimy do życia. Warto wziąć sprawy w swoje ręce i zacząć budować tą supermoc. Ćwiczenia do budowania pewności siebie są jak treningi dla superbohaterów. Im więcej trenujesz, tym silniejszy się stajesz. Możesz spróbować stawiać przed sobą wyzwania, uczyć się radzenia sobie z porażkami, powtarzać afirmacje czy rozwijać swoje pasje. Dzięki tym ćwiczeniom będziesz zdobywać pewność siebie i stawać się coraz potężniejszy. Asertywność to magiczna moc, która pozwala ci mówić o swoich myślach, uczuciach i potrzebach, bez bycia chamem czy dyktatorem. To ważna umiejętność, bo dzięki niej możesz osiągnąć swoje cele, nie raniąc innych i nie będąc uważany za egoistę. Aby być asertywnym, można spróbować kilku praktycznych sztuczek. Ucz się mówić o swoich uczuciach i potrzebach jasno i precyzyjnie. Nie wpadaj w szał podczas konfrontacji. Trenuj umiejętność słuchania i wyrażania empatii oraz stawiaj granice, które chronią twoje wartości i przekonania. Asertywność to sztuka równoważenia swoich potrzeb z szacunkiem dla innych, a wszystko to z gracją prawdziwego mistrza. Słuchanie to nie tylko umiejętność, ale też sztuka. To coś, co sprawia, że możemy zrozumieć, co się kryje w głowach innych ludzi, a także okazać im szacunek i empatię. To niezbędne narzędzie, jeśli chcesz być mistrzem komunikacji. Jeśli chcesz stać się słuchaczem na poziomie ninja, postępuj zgodnie z tymi wskazówkami. Koncentruj się na tym, co mówi rozmówca. Nie przerywaj. Zadawaj pytania, które pokazują, że słuchasz uważnie. Dawaj sygnały, że jesteś w rozmowie na 100%, na przykład kiwając głową czy utrzymując kontakt wzrokowy. I ćwicz cierpliwość oraz wyrozumiałość. Dzięki temu będziesz miał relacje z innymi, które są głębsze i bardziej wartościowe niż kiedykolwiek wcześniej. Mówienie o swoich potrzebach to jak uwalnianie wewnętrznego głosu. Jeśli nie powiemy, czego potrzebujemy, nikt nie zgadnie tego za nas. A potem będziemy siedzieć z żalem i myśleć, ech, gdybym tylko powiedział. To ważne, żeby dać innym szansę, żeby ci pomóc. Techniki komunikacji potrzeb to takie sztuczki jak używanie języka prostego jak drut, mówienie o swoich uczuciach i oczekiwaniach w sposób, który nie zrzuca winy na innych, unikanie agresywnego tonu, bo nikt nie lubi być atakowany, oraz szlifowanie umiejętności negocjacji i kompromisu. Dzięki tym technikom będziesz mówił o swoich potrzebach jak szef, a inni będą chcieli cię wesprzeć, zamiast uciekać od ciebie jak od zarazy. Życie to czasem walka z trudnymi sytuacjami i potworami, które próbują nas pożreć. Ważne jest, żebyśmy byli gotowi na te wyzwania i potrafili ochronić swoje terytorium, a jednocześnie nie zmieniać się w potwory. Pewność siebie to nasz superpower w konfrontacji z przeciwnościami. Kiedy jesteś pewien siebie, potrafisz powiedzieć spadaj w sposób asertywny, nie raniąc przy tym innych. Aby przetrwać trudne sytuacje, potrzebujesz umiejętności takich jak utrzymanie chłodnej głowy, używanie mocy komunikacji niewerbalnej, np. kontakt wzrokowy czy język ciała, aktywne słuchanie A także zastosowanie sekretnych technik rozwiązania konfliktów, takich jak mediacja czy negocjacje. Wtedy będziesz w stanie stawić czoła nawet największym potworom, zachowując swoją pewność siebie i godność. No to co? Szybki przegląd. Męska siła wewnętrzna to kombinacja pewności siebie, asertywności, umiejętności słuchania, wyrażania swoich potrzeb i twardości w obliczu przeciwności. Pamiętaj, że jesteś superbohaterem swojego życia i te umiejętności są twoją tajną mocą. Jeśli chcesz, żeby ten film trafił do innych superbohaterów, daj łapkę w górę i zostaw komentarz z własnymi przemyśleniami czy historiami walki z potworami. Razem możemy tworzyć ligę wyjątkowych postaci, które przemienią świat. Wielkie dzięki za oglądanie. Aby dowiedzieć się więcej, sprawdź nasz kanał lub wejdź na naszą stronę internetową.